Zastanawialiście się kiedyś, czy rzeczywiście jest nam potrzebny wyrostek robaczkowy? Wyrostek robaczkowy to niewielkie odgałęzienie jelita, a jego zapalenie to po łacinie appendicitis. Każdego roku u czterech na tysiąc osób diagnozuje się zapalenie wyrostka robaczkowego, które prowadzi do nieuniknionej operacji. Życie osób, które się go pozbyły, jest całkowicie normalne. To po co jest nam potrzebny? Do piętnastego stulecia jego istnienia nikt się nie domyślał. Pierwszym, który go narysował w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, był Leonardo da Vinci. Co prawda i te rysunki, i istnienie wyrostka robaczkowego stały się znane dopiero w osiemnastym wieku, kiedy rysunki Vinciego zostały wydrukowane. Powszechnie uważano, że ten dziwny organ posiadają tylko nieliczne zwierzęta, niektóre gatunki gryzoni, roślinożernych i ssaków. W dawnych czasach brak wiedzy nie tylko o chorobach tego organu, ale w ogóle o jego obecności w organizmie pociągnęły za sobą wysoką śmiertelność z powodu zapalenia otrzewnej. Grafton Smith, epitolog i anatom, odkrył podczas wykopalisk mumię, która cierpiała na zapalenie wyrostka robaczkowego. Ale medycyna nie stoi w miejscu, dlatego pierwszą eksperymentalną operację usunięcia wyrostka robaczkowego przeprowadził chirurg Claudius Amyand w tysiąc siedemset trzydziestym piątym roku. Po usunięciu zropiałego wyrostka pacjent, a dokładniej chłopiec w wieku jedenastu lat, wrócił do zdrowia. Przez długi czas odpowiedzi na pytanie, po co jest nam potrzebny wyrostek, nie było. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Karol Darwin wysnuł teorię, że wyrostek to organ szczątkowy układu trawiennego, który w procesie ewolucji utracił swoje znaczenie. Wielu naukowców uchwyciło się tej teorii i trzymało jej się przez długi czas. Po tym cały współczesny świat medyczny zaczął prowadzić wojnę z wyrostkiem robaczkowym, a w Niemczech i w U S A zaczęto go usuwać już noworodkom. Skutki tych działań okazały się opłakane. Wiele dzieci przestało tolerować matczyne mleko, pogorszyła się ich odporność, a także rozpoczęły problemy z rozwojem umysłowym oraz fizycznym. Jak wyjaśniło się później, osoby z usuniętym wyrostkiem z trudnością odbudowują jelitową florę bakteryjną po każdej odbytej chorobie. Funkcje wyrostka robaczkowego długo pozostawały nieznane, aż do dwa tysiące siódmego roku, kiedy grupa naukowców z Instytutu Medycznego na Uniwersytecie Duke'a w U S A ustaliła prawdę o przeznaczeniu wyrostka. Jak się okazało, wyrostek robaczkowy pełni bardzo ważną funkcję w układzie odpornościowym i służy jako schronienie dla korzystnych bakterii zamieszkujących jelito. Te korzystne bakterie syntezują przeciwciała, immunoglobuliny oraz specyficzne białka, mucyny.
Jeżeli w jelicie pojawia się infekcja, ten arsenał rzuca się na infekcję, wywołując biegunkę i w ten sposób usuwając złe bakterie z organizmu. Wyciągając wnioski na temat korzyści z obecności wyrostka robaczkowego w organizmie, śmiało można stwierdzić, że właśnie on jest organem, który wytwarza korzystne dla jelita bakterie, które wspierają normalne działanie organizmu jako jednej całości. Wyrostek robaczkowy to nie tylko pożyteczny, ale i podstępny typ. Jeżeli coś jest nie tak, od razu pojawia się w nim stan zapalny. Wywołać go może nieprawidłowe odżywianie albo infekcja organów układu trawiennego. Wyrostek robaczkowy ze stanem zapalnym niezwłocznie trzeba usunąć. Dlatego jeżeli odczuwasz silny ból w dolnej części brzucha lub w okolicy pępka, a do tego bólowi towarzyszą wymioty, natychmiast zgłoś się po pomoc lekarską. Jeżeli nie zrobisz tego w ciągu kilku godzin, skutki mogą być nieodwracalne. A ktoś z Was miał już wycinany wyrostek robaczkowy? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!